Siemanko ziomeczki w kolejnym odcineczku GTA 5.
Siemanko.
To było jakby intro takie. W misji będzie w ogóle 3 km do jazdy. <laughs> Pogotowie. Dobra.
Zaczynamy. Jedziemy do celu, jak nam się nie uda, to oczywiście trzy razy nam się nie uda, to pomijamy, bo żeby czasu nie tracić.
Nie chce nam się.
Czasu mamy bardzo krótką baterię w naszej kamerze i nie chcemy tracić czasu cennego dla nas.
Nie no i kolego. Jest jakieś 0,5%. Więc nagramy do was. Nagramy jakieś 10 minut, takie 12, coś takiego myślę. Nie napisaliście żadnych komentarzy na temat, ile ma być. No właśnie.
Minut. Czy długie, czy krótkie, więc
Czy średnie, takie jak mamy. No to nie napisaliście, no to będzie takie jak chcemy, nie?
no, zależy. No. Chcemy dla was przygotować niespodziankę, taki prezencik
No, bardzo dobry, który może wam się spodobać.
Drum solos, not so much, but it's a great time to go get another beer and go get your head straight.
na
Musicie zdobyć 10 lajków.
łapek w górę.
Łapek w górę, no. Komentarz musi być.
Of course, remember, if you're sailing into the sunset, sail fast
Musi, bez niego inaczej nie będzie.
Nie ma.
the sun never sets.
I zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie.
Of course, fast enough managed approximately 850 miles an hour, which would be a
Do wygrania jest GTA 5
Na PlayStation 4.
na PlayStation 4, tak.
You lucky, lucky person.
I chcecie, łapkujta.
You've got sunset to chase.
No.
Nie chcecie, to nie łapkujta, ale
10 łapek. Musi być ten jeden sub. Inaczej też nie będzie w ogóle nagrody, bo na co dla was dawać takie drogie rzeczy? Jak nie chcecie nawet suba dać, no to... No. <laughs>
to na razie my jedziemy do celu. Tak szybko nas idzie. Nie, chociaż mamy fajną.
Pamiętaj, ta suba.
This is some feel-good music right here.
No widzicie, jak oni tu jeżdżą?
Loggins, let's go down the rabbit hole.
Widzicie? Kurna, normalnie debile.
Tak po kryjomu, to on nie umie jeździć jak coś, no bo wiecie, no. Husky!
Co?
Piesek był! Piesieł! Nie zabijaj piesieło, bo na YouTubie to już.
Źle wspomnę. Tak, wiemy, oglądamy odcinki na YouTubie. Tak, tak.
Wbijajcie na inne kanały jak Resist Tube, takie tam.
Jaś Dobrowski, chociaż no takie.
Też można wszystko.
Pozdrawiamy ich serdecznie, oglądamy ich.
Trevor is a what? Trevor is a good guy. He got.
Pominęliśmy, bo nam się nie chciało.
Myślę, to misja też bardzo nudna, nie wiem.
Wiem, ja ją robiłem. I trzeba jeździć takimi innymi.
Właśnie.
Can you give me some warning?
No widzicie? Widzicie, jak oni tu jeżdżą?
Come on then, boy. What you got for me?
No to chyba pokażemy, on co zrobi tę misję.
Like I said, I don't rightly know what we got.
Pokażę wam cały dom.
You're going to have to
Na dworzu ciągle jasno. Dosyć.
We're looking for something to steal.
No.
Sir, I stole a pencil in elementary school and I've never regretted it ever.
To pokażę wam cały dom. Wiem, że ciemno. Nie zwalajcie. Pokój. Moja siostra chyba to oglądała, bo ma 2 latka. Łazienka. Łazienka tu. Kuchnia. Laptop. Mama Kacpra, tego co gra teraz. Chciała sprawdzić, ale nas nie znalazła na szczęście. Dwa samochody Kacpra, tego co gra. Te dwa. I rower też. Niedługo mamy mieć BMX-a, więc no. Kuchenka, lodówka, wszystko jest. Idziemy teraz do Kacpra. Sorry, że ciemno.
Waging outsourced shadow wars in 20 countries around the globe and recently cleared to operate on U.S.
No dobra. Jak widać jeszcze nie dojechał.
soil?
Dom przedstawiony.
Sounds like them. So there's a private militia in the port.
Pokazaliśmy twoje rowery, samochody.
What are they guarding? This one freighter?
No i
I guess now that you mention it, it ain't quite right. A freighter. Perfect. Can I get on board? No, they won't let you anywhere near it.
w ogóle Kacpra siostra miała się pokazać na filmie, ale
They're kind of assholes about it, actually. The other day my cargo ran.
Ale wyszła.
poszła i moja siostra też mogłaby się pokazać, bo ma 2 latka. Widzieliście właśnie bajkę, kawałeczek jej.
Well, we gotta take a look. Is there anything else?
No. Tutaj macie obrazy Ronalda.
There's another bunch of Merryweather guys out by the Navy warehouse.
Idę zapalić światło.
Boat coming in and out.
Dobra.
They was testing something.
Ronaldo. No, a potwierdzenie, jak on ma na imię.
Yep, will do. Go park and get the dispatch.
Ronaldo, takie tam. Lewandowskiego w tamtych czasach. Można powiedzieć, że nie lubiliśmy, więc dlatego taki pomazany. A to jest pokój Majki. Tej, co mieliśmy nagrywać? Ale nic się nie nagrało. Więc tak.
We got a waste spillage and I got a slot on the cleanup crew.
Chyba zapalić światło, jak myślisz?
There is nothing
No, możemy zapalić.
Bo będzie więcej widać w ogóle tego.
that Wade here ain't gonna do for a warm meal.
Więc tak. Więc tak to wygląda ten dom. Teraz przechodzimy do GTA 5.
Teraz trzeba za nim iść i będzie to bardzo nudne, nie można przyspieszać.
You gonna take me to see this freighter? Yeah, it's over here. You ever got helicopters coming in and out of here? You know those big sky crane things that can pick up a whole container?
Będę dał chyba wam napisy, bo on będzie szedł przez całą drogę.
Now, this is restricted airspace. They won't let anything out of here without clearance. Shoot it down if they have to.
So how's a man in a hurry supposed to get in and out of this place?
Well, we got a port that's stretched to 50 feet.
Chyba że pójdziemy na dwór.
Now, what's the Coast Guard response like?
Dobra. Idziemy na balkon.
Well, they have cutters, 45-foot response vessels, air support.
On tam se dojdzie. Nie będzie ciekawej akcji. Pozabija tyką. Ale nie, no na balkon nie będę wchodził, bo pewno mokro. Podałem przed chwilą, to wiecie. Pokażę wam taką. Ogólnie jesteśmy w linkach, jak coś. No. Telefon, wszystko jest. Nie ma Amberka. Byśmy pokazywali wam Amberka, najsłodszego pieska na świecie, ale nie ma go teraz.
Over there, 2 o'clock. Looks like Forrest got on the wrong side of some Merryweather guys.
You are beginning to arouse my curiosity.
Nie można biegać, no.
Dzięki za ostatnie w ogóle wyświetlenia, było 10 wyświetleń pod waszymi filmikami, pod moimi filmikami, więc
You! We need two guys on the handler.
bardzo z tego powodu się cieszę.
Couple of containers in Bay B gotta be brought up to F. That ain't a question.
Łapek nie dajecie, ale daję wam jeszcze szansy na te łapki.
Get on it.
Myślę, że po tym odcinku jakoś tam zrozumiecie pod nagrodę, to wiecie.
Kurde, no.
Get up.
Jeśli nikt nie wygra, no to no, na następnym będzie.
We gotta do this.
Dobra.
Można wejść.
Guess they're gonna kick me out if I don't play along.
Można!
Nie.
No, zostaw wszystko. Ten oto pajac pod imieniem Kacper Kozik zgubi i nie umie przejść do tego gówna.
How about I run that prick over in this thing?
Weź go przejedź kilka razy.
I thought you wanted to scope the place.
3 razy to, bo nie chcę ci chyba jechać takiego kawałka, nie?
We don't get the containers, they're gonna check your car.
Ziomeczki, mamy problem.
Oh, I'm getting nervous.
Za minutę będziemy musieli kończyć.
You're always nervous. Relax. Not Sir.
Mamy chyba już nie wiem ile, ale...
Just around you. And it's just Cousin Wade's on his own.
Tak.
And you better hold it together.
Koniec. Za chwilę zatrzymamy, nie?
Stick to the story.
No i...
He'll be fine.
Zatrzymamy odcinek, jak długo pociągniemy, tak szybko wszystko będzie, nie?
Boy's on a waste clearance crew. He's never happier than when he's neck deep in shit.
To szybko, szybko, szybko staram się.
Please, just don't.
Chyba że nie chcecie oglądać tego odcinka, to chyba wam nie damy końca tego odcinka, bo będzie bardzo nudny. Po prostu będziemy robili zdjęcia temu statkowi.
Those are the containers in Bay B.
No i to wszystko w ogóle. No to, no nie wiem. No dobra, damy wam to, ale na razie koniec.
And attach it. That's it.
Tak. Koniec tego odcinka.
Now we got to bring it over to Bay F.
Na razie. Cześć.
I know why they call him Handler.
I siemanko.